Cześć, mam na imię Kasia, jestem fryzjerką od 12 lat. Zajmuję się głównie koloryzacjami, także jeżeli będziecie miały jakieś pytania, serdecznie zapraszam. Z racji tego, że przychodzi wiosna, ściągamy czapki z głów, warto by było zadbać o nasze włosy. Dzisiaj zajmiemy się tematem Waszych suchych włosów. Opowiem Wam o 5 powodach, dla których Wasze włosy są przesuszone. Punkt pierwszy. Rozjaśnianie włosów. Podczas wizyty u fryzjera poproście swoją fryzjerkę o to, aby dodała specjalnego produktu, który ochroni Wasz włos przed zniszczeniem. Punkt drugi. Wysoka temperatura. Używanie suszarki, lokówki oraz prostownicy na wysokiej temperaturze sprawia, że Wasze włosy są suche. Jak temu zapobiec? W pierwszej kolejności używamy preparatu z termoochroną. Następnie nastawiamy nasze sprzęty, czyli prostownicę lub lokówkę, na temperaturę 180 stopni. 3. Używanie szamponów z SLS i SLES. Teraz dziewczyny pędzicie do swoich łazienek i sprawdzacie, czy w składzie Waszych szamponów właśnie jest SLS i SLES. Jeśli tak, to natychmiast wyrzucacie te produkty. Producenci dodają te składniki do szamponów tylko dlatego, żeby one bardziej się pieniły. Na ezebra.pl znajdziecie wiele takich produktów, które nie zawierają tych składników. 4. Kolejny powód, dla którego Wasze włosy są suche, to brak ochrony przed promieniami słonecznymi. Zbliża się wiosna i lato, także będzie więcej słońca, dlatego warto zadbać o odpowiednią pielęgnację. Dlatego możecie zacząć stosować mocniejsze maski, które ochronią Wasz włos przed wysuszeniem. Maska od firmy Kemon jest przeznaczona dla suchych i zniszczonych włosów. Dzięki swojemu bogatemu składowi maska ta odżywi Wasze włosy i sprawi, że będą lśniące i gładkie. 5. Częste farbowanie włosów. Możecie napisać w komentarzach, jak często farbujecie swoje włosy i czy robicie to u fryzjera, czy same. A wracając do tematu, składniki, które znajdują się w farbach, mocno wysuszają włosy, dlatego odpowiedni okres między farbowaniami to około 1,5 miesiąca, 2. Moi kochani, dlatego dobrą alternatywą dla Waszych włosów będzie podtrzymanie koloru odżywką koloryzującą, która nie zawiera amoniaku, a sprawi, że Wasze włosy będą odżywione i kolor będzie odświeżony. To jest 5 powodów, dla których Wasze włosy są suche. 1. Rozjaśnianie włosów. 2. Wysoka temperatura urządzeń do stylizacji włosów. 3. Używanie szamponów z SLS i SLES. 4. Narażenie na promienie słoneczne. 5. Zbyt częsta koloryzacja włosów. Na koniec mam jeszcze dla Was produkty, które uratują Was przed przesuszeniem włosów. Odżywka dla suchych i zniszczonych włosów od firmy Kemon, która sprawi, że Wasze włosy będą nawilżone i nabłyszczone.
Oraz pianka do stylizacji bez spłukiwania, która nada im elastyczność i miękkość. W komentarzach napiszcie, o czym chcecie następny odcinek. Do zobaczenia.